Siema, siemaneczko, z tej strony Maciek przez małe. Dziś w odcinku jedz tego samego koloru jedzenie. Czyli wiesz, o co chodzi, Ola, nie?
Ło, tak, jeśli coś jest żółte, to musimy zjeść na przykład banana.
Tak, a team, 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 trzeba wejść do teamu.
Dobra!
Kurde, nie wiem, czy udało nam się.
Nie, nie, wyjdź. Wyjdę, jestem.
Nie wiem, wejdź.
Dobra, jestem. O, mapy są różne.
Wejdź, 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 nie będziemy czekać. Nie wiem, no ja też weźmiemy.
O, jesteśmy w świecie cukierków.
Dobra, co mamy? O, jesteśmy z żółtymi!
Szybko, Maciek, bierz wózek.
Dobra, co muszę wziąć? Biorę zwykły.
Zakupowy wózek zakupowy, wjeżdżaj.
Zwykły, zwykły, zwykły bierz wózek. Czekaj, zwykły wózek.
Co?
Dobra, zwykły wózek.
Ale oni mi zabierają. Ja mam złoty.
Dobra. Supermarket and buy.
Żółty.
Co to jest ingredients? Ingredients.
<laughs> Maciek, ty mnie pytasz? Ej, dlaczego nie mogę wejść do sklepu? O, mogę.
A kupuj, kupuj wszystko, kupuj wszystko, kupuj wszystko, co tutaj jest. Kupuj wszystko, czyli jakieś kolorowe. Kupuj, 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 kupuj.
Ale na pewno nie, a nie takie, jaki mam kolor?
Ile mogę? No nie wiem, masz napisane u góry, co masz zbierać. No jaki masz napisany?
Idź do kuchni i pakuj żarcie.
Idź do kuchni i pakuj żarcie.
<laughs> No właśnie, dobra, strzałki pokazują tam.
A gdzie jest kuchnia?
Dobra, idę.
Kuchnia, dobra, do kuchni, szybko, szybko, szybko.
A, ej, ty masz więcej.
Ty zobacz, jakie stafiksy. No wiem, zobacz, ile stafiksów zebrałem, nie? Kurde.
Wow.
Lecę, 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 lecę do wozu śmiesznego.
A kiedy ja będę mogła na żywo iść takie zakupy zrobić?
Nie wiem. O, dobra, udało się. Stawiłem 13.
A ja?
Dobra, dobra, lecimy dalej. Bierzmy wózek i kupujemy dalej. Szybko, szybko, szybko. Czyli musimy teraz zbierać kolorowe jedzenie.
<laughs>
Nie wiem, czy takie jadalne w ogóle <laughs> jest, ale dobra.
No trochę chemiczne, ale no cóż.
Może być. Ej, nie mogę wejść.
Musisz podskoczyć.
A, dobra, dobra, jaki wózek, kurde, z jedzeniem. Ej, ej, trzeba zbierać szybko, trzeba zabierać innym.
Wow, wow.
Szybko, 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 szybko.
Jak zabierać innym?
No szybko do stołu podlatywać i kupować to od razu. Szybko, kupuj, kupuj, kupuj wszystko, co da radę.
No nie, no to za... Nie no, wyprzedaż to...
Ty się nie zastanawiaj, ty się nie zastanawiaj.
Ja nie zastanawiam. To jest jak wyprzedaż w Lidlu na jakiejś karpie.
Szybko, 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 tutaj jeszcze ktoś zostawił jakieś lody, widzę, co tutaj jeszcze mamy. Rybkę ktoś zostawił, ktoś rybki nie lubi?
Nie ma...
Tam, na ostatnim, po lewej stronie, na ostatnim jest, kurczę. Zbieraj, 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 ja jeszcze tu biorę.
Jest, jest.
Pyk. Mamy jeszcze minutę 26 sekund, mi się wydaje, że chyba nasza drużyna wygra.
Wow. To było drużynowe?
Ta, kurde, ile nasz ma ziomeczek!
<laughs> To chyba...
Karamelek ile ma, co? Ona od nas jest, czy nie?
Jo. Nie mam pojęcia, czy ona od nas, ale chyba nie. Ej, co tak wolno idzie?
Ej, no odstawiaj, odstawiaj.
O, jedzenie. Ja odstawiłam, ja teraz jem.
Mi nie chce odstawić.
Ja jem.
Ej, mi nie chce odstawić. Dobra, udało się, odstawiliśmy. Dobra, mamy zjeść?
Ej, a czemu tutaj... No ja zjadłam, ale nie wiem czemu tak...
A czemu ty jesz?
No bo ja jestem głodna była.
Czekaj, mamy free jakieś takie rzeczy.
Free?
UGC. Nie, nie, nie można z tego zebrać. Kurczę. I co ja mam teraz jeść to?
No. Jedz, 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 jedz.
Kurczę.
To jest chyba konkurs, Maciek.
Make food. Make food. Robię, zrobiłem. O, a dobra, mamy jeść i mamy, okej, rozumiem, rozumiem. Musimy gotować sobie jedzenie, że później zaraz po tym zjeść i wtedy, tak, i wtedy dostajemy do skiora.
Co? No.
Widzisz, jak ci wszamają? Dawaj, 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 dawaj.
A w jakiej my jesteśmy drużynie, Maciek?
No jak my jesteśmy w jakiejś drużynie? Przecież widzisz nad tym.
W żółtej.
No, my jesteśmy żółci.
Dobra, dlatego mam żółty koszyk.
Nie. To jest żółty czy pomarańczowy my jesteśmy?
To ja jestem żółta, a ty? Też jesteś żółty.
To jestem żółty czy pomarańczowy?
Dobra, taki pomarańczowo...
Gotuj! Gotuj, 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 gotuj. Chyba że ty jesz, a ja będę ten.
Dobra, ja ci... Dobra, nie, ja będę gotować, a ty jad. W sumie jak w domu.
Oj, oj, oj.
<laughs>
Różowi wygrali. No nie, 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 tak nie będzie.
Oj, dobra, bo nie wiedzieliśmy, o co chodzi.
A nas było dwóch w ogóle na pięciu. I co tensujecie, co densujecie? Ja też swoje taneczne ruchy pokazuję teraz.
Uuu,
Pa, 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 ja też. O.
ale dancer. O, o.
O kurde, akurat zasłoniło menu.
Ej, do jakiego gdzie jestem?
<laughs> Select team size.
Jestem po...
Pięcioosobowe składy weźmy, klikniemy.
Ej, ja... Dobra.
No. I teraz musimy na pewno wygrać.
O.
Free gifta jeszcze nie mogę. Dobra. Dołącz do kogoś, dołącz do kogoś, tam gdzie jest zespół.
Dobra, do nich. Do pink.
No gdzie? Dobra, mogę też dołączyć, dobra.
<laughs> Hej!
Cześć różowi, będziemy różowy team. Będziemy dansować, o tak będziemy dancing.
Dance, dance. Dance in the floor.
O, ktoś krzyczy na nas, żebyśmy wyszli.
Maciek!
Nigdy nie wychodzę.
Prezenty rozdają.
Gdzie?
No w tym takich prezentach, jak klikniesz.
O, mam darmowego spina.
Nie.
Nie, nie mam. Za 4 minuty będę miał. Dobra, 4 minutki, tyle wytrzymam.
U. Rainbow mod? Classic mod? Rainbow! Dawaj rainbow!
To jest weekendowy limited mode. A Billy mode?
No ja chcę taki... A co ty?
Co to mogłoby być?
O, ej, idziemy do sushi baru?
Czekaj, szukam właśnie, gdzie jest sushi bar. Drugi jest sushi bar.
U góry.
Mamy market, candy, pizzę, farmę, jakiś tam park rozgrywki, kindergarten.
Możemy wziąć pizzę!
O, kindergarten było, dobra. Bierzemy wózek, szybko, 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 szybko i lecimy. Ej, no dawaj, dawaj.
A!
Dobra, gdzie?
Szybko, Maciek! Ej no, przewróć!
A, na lewo, prawo, Dobra, do ostatniego lecę, lecę do ostatniego, lecę do ostatniego specjalnie.
Co? Ja tutaj, dobra.
Dobra, dobra. <laughs> Kurde, trzeba podskoczyć znowu. Wszystko zbieraj, wszystko zbieraj, co jest w sklepie.
No, dobra.
No.
Staram się, ale ktoś mi wszedł do mojego sklepu.
Ja zbieram już szybko. O, dobra, ty, bo mi się tu wbili też tam do mnie. Dobra, dobra, zobaczymy, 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 no zobaczymy.
No ja tak się nie bawię, to jest mój sklep, ja go wybrałam pierwsza.
No ja właśnie też, dobra, dobra, trzeba tutaj szybko zbierać.
A!
Dobra, ja zbieram wszystko.
Ja też.
<laughs> Śmiesznie, śmiesznie, śmiesznie.
Klik, klik, kliku, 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 kliku.
Kurde, ile trzeba naklikać się, żeby to wziąć w ogóle do wózka.
A! No, Nie, no ja muszę to wygrać, ja nie mogę przegrać.
Dobra, ale jakie delikatne lagi są, nie? Tak ten, że klika i serwer nie ogarnia, że szybko kupujemy.
No, takie... Tak, tak.
Aż półka się zapada.
No, ile masz?
Co?
Ile masz?
Ja mam... Jest napisane 97, 101.
Co?
No ja mam 100 produktów.
Jak?
Teraz mam 113. Nie, to nie wiem. Nie, dobra, sorry. Nie wiem, ile mam. Gdzie to jest napisane?
126.
Różowa zbieraj. Gdzie to masz napisane?
Wiesz co, u góry po lewej stronie masz taki znaczek koszyka i chyba jest napisane, ile masz produktów.
Ale to nie są nasze, to nie są nasze. Chyba że ile masz napisane?
Jak nie nasze, jak ja klikam, to mi się zmienia.
A ile masz napisane?
157.
No właśnie to nie, to chyba drużynówka nasza tyle zebrała.
No, myślisz?
No, dobra, lecę dalej, o, ile tutaj rarytasków, jeszcze dalej.
Dobra!
Nie ma co się zastanawiać.
Bierzemy, bierzemy.
Szybko, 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 szybko. I tej trzeba zabrać tutaj wszystko, klikamy, klikamy, szybciutko, zbieramy wszystko.
Klik, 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 klik.
Zobaczysz, zobaczysz, uda nam się wygrać.
O, czarni już poszli gotować.
Nasz kolor wygra. To nie wiem, czy to dobrze.
Zara też idziemy gotować, Maciek. Tak, bo to punkty, jak gotujesz, to zdobywasz punkty.
Dobra, minuta. Dobra, gdzie my jemy? Tam jemy, dobra.
Dobra, idziemy robić sushi.
Tylko do którego?
Do różowego musisz iść, no.
A luziowy, luziowy. Ej, jaka kolejka w luziowym.
Dobrze.
Dobra, odstawia mi chyba.
Gotuj, gotuj.
Nie wiem, czekaj, poczekaj, bo mi chyba odstawia.
A mi?
Odstawiło i make food robię cały czas.
Make fooda robisz?
Tak, make food.
Ej, jak ja mam to... A, już odstawia się, dobra.
Dobra, ja robię już jedzenie.
To ja jem, to ja jem.
<clears throat> Dobra, jedz, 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 jedz.
O nie, czarni. Maciek, dawaj z drugiej strony jeść, szybko.
Nie mogę jeść z drugiej strony, czy mogę?
Możesz, możesz.
Właśnie nie wiadomo.
No możesz, możesz, klikaj.
Dobra, jem, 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 dobra, jem, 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 jem. Dobra, szybko, szybko.
Czarni nas gonią.
O kurde, no, ale zjedliśmy.
No, dobra, idziemy gotować, gotować, idziemy gotować, albo jeść.
Kurde.
Dobra, gotuj, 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 gotuj.
Ja gotuję, ja gotuję, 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 żeby jadły dziewczyny. Jedźcie dziewczyny, jedźcie, jedźcie, smacznego, jedźcie.
<laughs> Ej, Maciek, ty jesteś sam chłopak w naszej drużynie.
To. O kurde. No bo team różowy i dlatego, nie ja.
<laughs> O nie, cię.
Dobra, trudno, trudno.
Jest!
Jest!
Jej!
Wygraliśmy, papa, densujemy tam.
Uuu!
Wygraliśmy. O, co ty robiłaś nawet?
No.
Się przewróciłaś nawet na chwilę.
No, niestety.
Ja tak trochę nie pasuję do tego układu, ale dobra.
Musiałeś.
<laughs>
Jak super! Ty mogłeś być po środku, byłoby fajnie wyglądało.
No. Dobra, teraz trzyosobowe, teraz trzyosobowe.
3. Dobra, to ja kliknęłam też 3.
Dobra, no, no nie.
Oj, chyba... O, będą trzy.
O, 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 oj, oj.
O, nie, nie będą pięć, będą pięć. Dawaj do różowych, dawaj do różowych specjalnie, dawaj do różowych.
Do różowych. Nie ma miejsca, nie ma!
A, jakie cwaniaki!
Gdzie?
Dobra, do zielonych chodź.
Dobra, ale zielone mogą być tylko... Dobra, zielony.
Albo nie, poczekaj, bo musimy być w składzie, chodź tutaj.
Gdzie?
Do yellow, ten, no i zostaw, dobra, udało ci się.
Jest, jestem, jestem, udało się. Uff, to teraz jesteśmy żółci, dobra.
Dobra, nice, nice. No.
O, free gift. Nie, nie, nie free gift.
A właśnie z free spina mogę już zrobić pewnie.
Ja za 15 sekund.
Co dostanę ciekawego? 50, 500 iców. O.
Wow. Rainbow Mod czy Classic biorą? Dobra, idziemy na...
Ja biorę klasik.
To ja też, to ja też.
Klasik. No. Jak idziemy w klasycznie, to idziemy klasycznie.
Dobra, ja robię spina.
Dobra. Ja bym poszedł na... Morze? Ale nie, ogólnie kindergarten jest fajne, spoko.
Dobra, to idę.
O, widzę, nie, w pizza. O, na pizzę też możemy pójść.
O, pizzunia.
Dobra, ja pizzę. O kurde, co my mamy?
Dobra.
A, te boksy takie. A, do sklepu, biego, go.
Jesteśmy jak w Uber Eats albo w Glovo.
Ta, musimy być pierwsi, go, go. Jak on ma skuterki mają? Co jest?
Ej, no ja też chcę...
Co jest?
Ej, a my nie wzięliśmy skuterka.
A my z buta. Ej, bo nasz dostawca nam nie oferował tego.
Nie.
Nie!
Ej, zobacz, jakiego słodkiego peta wylosowałam w spinie.
Nie, nie mogę teraz zobaczyć, jak my teraz O. My, jaki mamy... Ty, my musimy brać swoje.
Co? My mamy... Wow. Ej, jakie utrudnienie.
Ej, i trochę słabo, powiem tak.
No, musisz szukać żółtych. Szukaj, szukaj.
Szukam żółtych, szukam żółtych. Dobra, pizza, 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 pizza.
Dobra, nasz team. Spaghetti. O ja cię.
O kurde, bo tu klasyczne wszystkie jedzenie jest i dlatego, czyli musimy teraz znaleźć jedzenie do naszego koloru.
Ej.
O kurde.
Tak, ale spoko. Czy nie jest teraz kto pierwszy, ten lepszy, tylko wiesz.
No nie, bo to też czasówka, chodzi o też czasówkę normalną. Tutaj trochę brokułka zjemy.
No, ile masz? Nasz team ma 65 już.
Nie wiem, czy to dobrze.
Nie wiem. Banan, nie, kiełbasa w lodówce?
Ostatnia minuta. Co to jest? Jakieś takie tutaj do pizzy pewnie, takie jakieś ośmiornica?
<laughs> Uuu, kalmary może.
No w sumie tak, w sumie tak. O, jest pizza w końcu, była w zamrażalniku po prostu, nieodgrzana.
Frytki, kawa, dobra. Jak tam ci...
Została minuta 50. Siema.
Dobra. Siema, Maciek.
Siema, ja trochę dużo już mam zestawu swojego, dobra, trochę tutaj.
No, spory masz ten zestaw, ci powiem.
Dobra, ja jadę, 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 bo już tam cwaniaczki jedne. Dobra, jeszcze szpaghetti wezmę na wynos. I biorę skuterek.
Ja wzięłam brokuły.
O kurde, jaką wieżę zrobiłem dużą.
Dobra, dobra.
Jadę!
Ja jeszcze trochę pozbieram jedzenia, zaraz do ciebie dojadę.
Jadę! Ej, ja dużo zebrałem w sumie, prawda? Prawda? Dużo zdzieblałem.
Tak.
Widzowie, dużo zdzieblałem, prawda? Mi się wydaje, że tak. O.
Powiedzcie mu, że tak.
No nie no, dużo zdzieblałem. Dobra, teraz make food.
Ej, Maciek, ja zabrałam komuś skuter. <laughs> Nie, jednak nie.
Tylko...
Idę z buta.
A, jedz, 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 ja ci dostarczam jedzenie, jedz! Kurde, ja sam będę jadł to.
Szybciej, szybciej, szybciej.
Nie no, sam będę jadł, nie? No będę robić i będę jeść.
<laughs> Nie, trochę to nie fajnie, że musisz sobie sam robić i jeść, nie?
Put down, dobra.
Jestem! Jestem!
Dobra, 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 jedzcie, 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 kto je?
Jestem, Maciek, jestem, jestem.
Ja będę jadł, ja będę jadł.
No.
Gotuj, gotuj, jakbyś mogła.
Jedz, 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 jedz.
Ja będę jeść, ja będę jeść.
No najpierw dostarczam składniki.
Szybko, szybko, szybko. Ola, tutaj, na lewo, na lewo składniki się odstawia, bo nie odstawiłaś pudełka, musisz odstawić, dobra.
No i, no odstawiam.
Dobra, ja tutaj ten i teraz jem.
Szybko, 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 szybko.
Ja jem, ja jem.
Dobra, ja gotuję.
Dobra, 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 bo trzeba dogonić czerwonych, trzeba czerwonych dodać.
Pomogę ci jeść, one nie gotują.
One gotują?
Tak.
O kurde, mało sekund, mało sekund, szybko, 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 szybko.
O nie, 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 nie. Dobra, szybciej Maciek, szybciej. Jest.
Dobra, jemy, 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 dobrze, dobrze. Kucharz do kuchni, szybciej, kurde, make, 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 make.
Dawać je, szybciej! Gotujcie tam, gotujcie! Ja jem!
Dobra.
Make, jedz, je, jej!
Jest! Drugi raz? Jest, drugi raz, nasz zespół.
Wow, i znowu, bo jest samymi dziewczynami.
Kurde, znowu?
<laughs> No.
Co jest nie tak? <laughs>
<laughs> Ej, ale to super wygląda. A ty widzisz, jakiego mam teraz fajnego peta?
No.
Zobacz.
Gdzie?
No tutaj, patrz, jaki lata obok mnie kotek.
O kurde, znowu mi ekran się zasłonił.
No, no nie, nie widziałeś mojego super peta?
No nie, nie.
Oj, szkoda.
Jeszcze raz, jeszcze raz. Musimy wygrać. Jak 3 razy wygramy w ogóle pod rząd, to będzie już dobre osiągnięcie.
Tak. Widzisz? Patrz, jaki kotek. Za tobą. Widzisz, jaki cutie?
No widzę, widzę.
No.
<laughs> A skąd ty masz go?
Gdzie idziemy? Dostałam w spinie. Chodź do zielonych.
O, zieloni. Dawaj, tyryryry, siema zieloni.
Jej!
Ej, znowu team baby.
<laughs> Nie, to jest Team Maciek i Team Maciek ma Team Bab.
Ta, dobra, to ja potestuję sobie 5 sekund, mamy jeszcze na przerwę. A ty dostałaś w tamtym, o kurczę, to ty miałaś szczęście.
Ui, ui. <laughs>
Może Billy Mode, zobaczmy, co to Billy Mode będzie.
No. Dobra, dobra, dobra. Billy, klikamy, klikamy. No róbcie Billy Moda, no. Nie, no. Nie, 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 nie.
No nie, i będzie, jakie rainbow. Kto tutaj jakieś rainbowy mi tu wybiera? Rainbow Friends jeszcze nie wyszły.
Uff. No właśnie. Ja bym, wiesz...
Cyrk, Magic Castle, magiczny zamek.
Gdzie idziemy? Oni chcą na farmę.
Na farmę?
No i...
No dobra, to będziemy na farmę.
No.
Idziemy na farmę. O, z tyłu namiociki jakieś, koszyczki tu mamy.
Bierz koszyczek!
I tutaj zbieramy wszystko, co idzie, tak? Widzę.
Tak. Ale fajne.
Koszyczek nie zabrała od nas osoba jedna, widziałem.
Macie! No co? Co to za osoba, że nie wzięła koszyczka?
Nie wiem, nie wiem, mamy 3 minuty, to damy radę.
Dobra.
Ja zbieram już szybko, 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 szybko.
Ja idę zbierać borówki? Diamentowe?
Dobra.
No nie wiem, nie wiem, ja nie wiem, czy się uda.
Ale subcio.
Uda się?
Ej, ale ciężko się zbiera do tego koszyczka, no nie?
No, troszkę tak, troszkę tak.
Troszkę mi go przychyla na bok.
Dobra, oj ty, ale mi też, ja powiem ci, że jestem mega strong teraz, nie?
<laughs> No i to w jednej rączce.
No, o, teraz kukurydzę chyba tutaj jem.
Nie.
Znaczy zbieram.
Ej, ty ma... No to zbieraj, a nie na razie się zajmujesz jedzeniem.
Nie no, zbieram, zbieram, zbieram.
Ej, tam poszli już gotować. Ej, żółci cwań...
Czemu oni?
A to taką taktykę obrali?
Czemu oni?
Dobra, ja też tam idę w takim razie zrobić tak. Jak sobie życzycie.
Dobra, dobra, to ja już kończę, bo 2 minutki jeszcze zostały, to damy radę. Damy radę, ja sądzę.
Zbieraj, zbieraj jedzonko.
A czemu ona tak zielona jedna z nas osoba ma tak malutko?
Nie wiem.
Ja już biegnę.
Ej no, a ja do zielonego, chciałam do żółtego odstawić, a my jesteśmy zieloni.
Zieloni, zieloni, team zieloni, tutaj, tu, tu, tu.
<laughs>
Odstaw, dobra.
Odstawiam, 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 odstawiam.
Mi też musi odstawić. Szybko, szybko, załatw mi, że odstaw mi. Dobra, odstawia mi, wszystko, wszystko, wszystko.
Ja gotuję.
Dobra.
Kto je? Kto je?
Nie, nie, gotuj, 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 jeszcze, make food. Ja też będę klikać jeszcze.
Ej, ale żółci się wysunęli na prowadzenie. Niech ktoś idzie jeść.
Spokojnie, 10 już mamy jedzonek i tutaj nasi jedzą, widzę. Jest okej, jest okej, jest okej.
Dobra, ale składników... <laughs> Ja się boję, że przegramy to, no nie.
Dobra, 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 dobra. Tak, trzeba gotować, bo ona...
Idź.
Nie, jest spoko, jest spoko, jest spoko. Minutka została.
Idź jeść, idź jeść.
Może nie, bo 122 porcje zostały. Dobra.
Dobra, to ja idę jeść.
Dobra, to jem, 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 jem.
A ja mam podwójnego skiora, dobrze.
Widzisz? A, dobra, dobra, to musisz jeść. To ja nie wiem, czy ty musisz jeść, czy jak.
No.
Plus ile dostajesz?
Ja będę... Plus 4 chyba.
Nie, no to tyle samo, no to nie damy rady.
Dawaj, dawaj, dawaj! Wysuwamy się na... Nie, nie wysuwamy.
Nie wysuwamy się, jesteśmy mocno w tyle. Nasi stoją i tylko obserwują, co jest? Przecież musicie robić jedzenie i tutaj tylko to.
No robić to! No jeny, do garnka ludzie, do garnka, no co wy?
No... Dobra, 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 robimy w taki sposób, że na razie wszyscy robią jedzenie, a zaraz jemy je szybko. Na 25 sekund jemy, na 25 sekund jemy, na 25 sekund jemy.
Tylko że Dobra. Ten jeden nie ogarnął, o co chodzi, no.
Na 25 sekund jemy. Tak, wiem, na 25 sekund jemy, nie? Jak coś, dobra. I teraz timingowo jemy, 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 jemy.
Dobra.
Szybko, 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 szybko.
Nie wiem, czy...
Mamy radę.
Dobra, szybciej, szybciej, szybciej.
Proszę, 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 proszę.
Nie, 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 nie.
Ej, mamy dobre tempo, ej, mamy dobre tempo.
No dajesz, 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 dajesz.
Dogonimy ich, dogonimy ich, dogonimy ich, dogonimy ich.
Jest, jest, jest! Dobrze, dobrze, jej!
Przekonaliśmy. Ej, i mamy 230 do 200, do 200, jest dobrze.
Jest, dobrze!
Jedzę, ej, róbcie, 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 bo 3 sekundy jeszcze zostały, to wiecie, o co chodzi.
Jest!
Jest, przechodziliśmy!
Jej!
Uuu!
Znowu możemy się oglądać, jak ten Uj!
Trzeci raz pod rząd.
Ja!
Ej, trzeci raz pod rząd.
Pa!
Ej, to już rzeźnia.
Kto jest mistrzem? Kto jest mistrzem?
Ej, już elegancko. Dobra, słuchajcie, trzeci raz pod rząd wygraliśmy, troszeczkę face mi się zepsuł.
No. A!
Widzę jak zwykle na ekran coś mi wskoczyło.
A!
Poczekajcie chwilę, bo mam ważną rzecz do powiedzenia. Chwila, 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 niech mi to zniknie tylko z ekranu.
<laughs> O, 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 jest.
I pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę oraz komentarza. Oczywiście link do gierki macie w opisie. Pamiętajcie, żeby zobaczyć moje jeszcze inne filmiki, które wyskakują wam właśnie teraz na ekran.
A, ile wszystkiego!
Dobra, na razie i strzałeczka. Do następnych odcineczków. Bajo!
Pa, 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 pa.